Wiem, że e, czcigodny sługa Boży Serafin Kaszuba ochrzcił też wiele osób e, w Nowogradzie Wołyńskim.
No tak, no, no to ja, oto moje Anulki ochrzcił.
Ochrzczona
Tak,
Ochrzczona moja.
przez czcigodnego sługę Bożego Serafina Kaszubę.
вообще мы, przy, my przyszli do tego kościoła, gdzie, gdzie, gdzie ojciec drugi, tak? I stoi ksiądz i, i, i gromadka ludzi.
Ja nie, nie miałam.
A my podchodzimy, a ksiądz mówi, że to po ukraińsku msza. Ona mówi, a my rozumiemy po ukraińsku. A, I coś za Kaszub mówił, a Anulka mówi, o, to ksiądz, który mnie chrzcił. O to on, o to nas zapisał i, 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 i proszę księdza napisał do, do księdza taki.
Mhm. Tak, to tak się spotkaliśmy. Czyli pani jest ochrzczona, czy jeszcze ktoś z rodzeństwa jest ochrzczony?
Ja z rodzeństwa, mój kuzyn jest ochrzczony, Edward też.
Mhm, przez czcigodnego sługę Bożego.
I to na pewno też w jakimś domu, bo nie, nie było
Mhm.
U mnie, w, u, już w naszym domu,
zapisane. W, w naszym domu, no
Mhm.
da.
to mama mówi, to ja nie pamiętam, ale dzieckiem byłam.
A ja jego chrzestna, Boże.
Czy dziesiątki tych dzieci w Nowogradzie Wołyńskim było ochrzczonych przez
Jest tam, jest ochrzczonych. Może nie,
No, no to ja
czcigodnego sługę Bożego
bo
nie wiem, on
Serafina
nigdy nie
же,
Kaszubę? Nie
zapisywało się.
on nic,
zapisywało się.
Ja świad świadectwa
Mhm.
dokumenta nie ma,
żadnego nie mam.
Czyli
nic.
Takiego do...
zupełnie, zupełnie inne metody niż teraz, gdzie jest taki przerost biurokracji kościelnej, nic się nie zapisywało, a wszyscy byli
Jak ja... A musiałam mieć takie o
No to to takie
ochrzczeni.
chrzcie, o bierzmowaniu, to mama do biskupa Jana Purwińskiego ze świadkami, że mnie ochrzcili, właśnie tam zapisane, że ojciec Serafin Kaszuba mnie ochrzcił.
Mhm. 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 Bo to byłoby nie...
No i to było, bo to w domu. I była taka sytuacja raz, że to było, ja moje początki w Polsce, ja na odnowie w Duchu Świętym i tam było takie katecheza.
Mhm.
No i tak mnie nawet, no niech pani powie o swoim chrzcie świętym. Ja, ja mówię, ja, ja ochrzczona w domu, nie w kościele i żadnego obrazka ja nie mam. Ja ochrzcił mnie ojciec Serafin Kaszuba. No, ja mówię, naprawdę, takie czasy były, że nie można było msze świętej,
do kościoła.
Mhm.
tak było to rzeczywiście tak jakby po...
Mhm.
U nas ksiądz ten czas najeżdżał raz na miesiąc z Żytomierza.
Raz na miesiąc był, a proszę bardzo.
Ksiądz Jankowski Roman był.
I to tak po domach jeden babcia, jedna pani do drugiej pani powie, tam przekażą sobie, gdzieś spotkają się, wiedzą i, i wszystkie msze.
Aha. Aha. I ile osób było na takich mszach domowych?
Oj, msza święta, ja pamiętam, jaka pamiętam, to tak, jak Boże, teraz to mało modlę się.
O,
Ja jako dziecko to tyle było modli, tak dużo modliliśmy, tak, Wielki Post pamiętam, to gorzkie żale śpiewały się, wszystkie trzy części.
Proszę bardzo, proszę. I to wszystko same panie
na kolanach.
Tak.
prowadziły. Nikt, żaden ksiądz wam nie prowadził
Nie, nie,
Nie, nie, nie,
w kościele.
raz na miesiąc
za, za sami, sami.
Wszystko w domu.
przyjeżdżał ksiądz, u nas taki domek był.
Wszystkie trzy części gorzkich żali modlili się.
Mhm.
Droga krzyżowa, nie tak jak teraz tylko czytane rozważania, to było śpiewane, rozważane i modlitwy za każdym razem Ojcze Nasz.
Mhm. Mhm.
Potem jeszcze było na pewno jakieś msze święte i, i różaniec był.
Mhm.
To trzy godziny to trwało na pewno.
Aha, to jak przyjeżdżał ojciec Kaszuba, to tak same.
Nie, to byli my sami, tak ja pamiętam, tak byliśmy.
Czekałyście na niego, wtedy on przyjeżdżał.
A msza była zawsze tak, jak przyjeżdżał, to jeszcze była z adoracją.
Mhm. Aha.
Ja chciałam bardzo do adoracji, to dziecko było jeszcze malutkie i ja miałam u, u wyrosnąć i bardzo szybko wyrosłam.
Mhm. A.
I adoracja zawsze po Komunii Świętej była adoracja z posypywaniem kwiatów. To mi bardzo podobało się.
Czyli pani posypywała te kwiaty.
A ja jeszcze, a ja w stanie my zbierali się ludzie na różaniec.
Posypywaliśmy kwiaty.
Po chatach też tam, bo była
Mhm. Mhm.
Po chatach to po domach.
wioska taka, Niemcy i Polaki byli wysłane i potem takie gli- domiki u nas takie gliniane porobili. I potem ja, ja jak pamiętam, babcia mnie chwaliła, babcia zawsze chodziła, obraz był Pana Jezusa i modlili się, cały noc modlili się w chacie, da.
Lepianki tak zwane. W Kazachstanie. W tej lepiance.
Na, na Wielkanoc
Na,
W tej
właśnie.
przed, przed Wielkanocą.
ziemiance.
A babcia już mnie brała, bo ja lubiła z babcią chodzić. I na pogrzeby chodziła, i wszędzie. A babcia przyszła i mnie chwali, że wszystkie dzieci śpią, da takie, a moja Zosieńka <laughs> stoi tak ładniutko i cały adoruje. Znaczy, grób, obraz tylko był.
Mhm.
My wiem, że
I, i
Moja babcia też była ze...
mama zawsze te rozważania czytała do drogi krzyżowej na tych modlitwach, jak
Aha.
a, no to, a potem już jak na Ukrainę przyjechali, to od razu był,
księdza nie było.
Mhm.
no zaraz u nas w Nowogrodzie dwa kościoła pobudowali, a to mama przy...
Mama, to nie jest na temat.
Ale mama moja tego przyjechała, to płakała, bo mówi taki ładny był kościół, rozwalony, i cerkwy też rozwalili, i
Mhm. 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 Mhm.
No,
synagogi, a potem zaraz dwa kościoła u nas dużych є.
Mhm.
No i no i, i jak mój Tonik już rósł, to jak ksiądz raz na miesiąc przyjedzie, to ja ich brała, no
no i teraz po ukraińsku.
Mhm.
to tako drzwi zakryję na klucz, żeby nie pouciekali.
Mhm.
<laughs> To, to ona piechotą szła, a Tonika i jeszcze jedna córka u mnie na rower mąż bierze i, i wiezie do kościoła.
Mhm.
To, to taka u nas była tego.
A w domu jak to ochrzcił był ojciec Serafin, to nie pamiętam.
A, a,
Tylko mówisz, że ty mówisz, proszę ojcu pobłogosław, pobłogosławić.
Oto Anulka był, ja, ja nie mogę to napisać na, na, na
A to powiem, no, no to co?
to ksiądz Jankowski. Już my dom nowy pobudowali i tam sąsiad, sąsiad chory był i do niego przyjechał ksiądz, ksiądz Jankowski Roman.
Mhm. Mhm.
I on tam tego, do tego chorego, a mama moja mówi do, do tata, do, do męża mego, że zaproś jego do nas, niech po, po, poświęci nam dom mocny.
To już nie był? Mhm. No to ja nie wiem, no.
A i, ksiądz, i on tak biegnie po, po korytarzu, a ksiądz Jankowski jego tak głaska po główce i mówi, a ja mówię, proszę pobłogosławić jego, żeby był organistem.
Mhm.
<laughs> Zaraz mówię.
Mhm.
A, a on, a ksiądz Jankowski tak po, po głowie jemu powiedział, i, i ja, ja jego błogosławię, żeby był ksiądz.
Księdzem.
Żeby był księdzem. No ja mówię, a ja tak bardzo mówię, oj, gdzie tam, jak w Żytomierzu był
Ksiądz.
Że tam jeżdżą, aha.
I on raz na miesiąc przyjeżdżał.
Roman Jankowski chyba, tak?
Roman Jankowski, tak, i on taki był ksiądz Boży, jak kazanie mówił, zawsze plakał.
Czy to już było, to już było po, po śmierci e, czcigodnego sługi
Ja tego nie wiem. Nie, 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 jeszcze
Nie,
Bożego Serafina Kaszuby?
nie.
nie, jeszcze żył Kaszuba.
Nie.
No on, e, ża- jak pojechał na Kazachstan, to że ja mu, to on przyjechał, to tam w Kazachstanie jego jeszcze i
Aha. Aha. To już tam się zajął Kazachstanem. Mhm. Bo on do was przyjeżdża w latach e, sześć- 50. jeszcze.
Sześć, nie, 60.
60.
60.
60 i
60.
I potem ja ж mówię, to pojechał na Kazachstan i tam jego znowu, jako to
70. 76.
Mhm.
szpiona jego, bo on e, na uszach coś miał.
Mhm, mhm.
Jego jak szpiona czy coś.
Mhm.
Jak to nauka?
Tak, tak, miał e, aparat słuchowy. I może podejrzewano, że to coś, e, że to jest jakieś urządzenie szpiegowskie.
No to jego, da, jego tam milicja złapała i że on, da, no i jego jako, to, jak przyznali, że on jakiś szpieg.
Mhm. Mhm. Tak, no to był.
No do Kazachstanu on pojechał dlatego, bo babcia, moja babcia, już mamina mama, dała adres swojej siostry, która mieszkała w
Mhm. Mhm.
I mówiła, że tam ludzie, no rozpowiadała jak tam Kazachstan.
Kazachstanie. Siostra, no to moja babcia ju, już Ju, Ju, Julcia, tak na
Mhm.
Ciocia, no tak.
nią.
Julcia Modrzejewska, tak?
Mama mówi Julcia, Julcia.
Tak, tak jak pani.
Nie, Terpiłowska już.
Nie, nie, Terpilowska, ona zmarła już dawno, tak.
Terpiłowska.
To mamina siostra była starsza.
Terpiłowska.
Starsza i tam zostali, no bardzo dużo tam rodzin.
Też gdzieś czytałem, o pani Terpiłowska. Gdzieś, gdzieś to czytałem w,
No, no.
Terpiłowska, tak.
właśnie w tych, w tych wspomnieniach e, Czcigodnego Sługi Bożego.
No, e, a bo,
A ciocia, a
Rzeczywiście.
bo, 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 bo.
już ciocia Julcia miała siostrę, córkę i tam ich dużo dzieci miała, to ja chcę powiedzieć od siebie. To nigdy nie była w Polsce ta moja ciocia i ciocia Julcia, ale ja ją nigdy
Proszę bardzo.
Ciocia Julcia, to, ciocia Julcia, e, ciocia Julcia e, rozmawiała po polsku i dzieci wszystkie rozmawiali po polsku.
nie widziała. No ciocia Julcię może widziałam, ale to ja pamiętam, ja ich nie widziałam na oczy, te swoje cioci, które zostali w Kazachstanie, ale jak oni telefonowali, czy my, taki kontakt był telefoniczny, to ciocia rozmawiała po polsku ze mną.
Mhm. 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 Dziękuję paniom za te piękne świadectwo.
Bo u nas takie rodziny.